Były dowódca wojsk lądowych generał Waldemar Skrzypczak powiedział w programie Kamili Biedrzyckiej na kanale Super Expressu, że jeżeli Zachód i Chiny pozwolą na oddech Putinowi, to będzie on ciągle odbudowywał swój potencjał militarny i będzie dalej nam zagrażał.
Jeżeli Zachód zgodzi się na to i Amerykanie, i Chińczycy, żeby Putin złapał oddech, odpuszczą sankcje, cokolwiek zrobią takiego, co może przekonywać Putina, żeby odpuścił, to Putin będzie odbudowywał zdolności swoje militarne i wtedy będzie nam zagrażał. Ale moim zdaniem e, uwiązanie jego wojsk, jego potencjału militarnego na wiele lat w Ukrainie nie pozwoli Putinowi komukolwiek innemu zagrażać.
Generał Skrzypczak wspomniał także o ewentualnym dogadaniu się Amerykanów z Chińczykami.
Jeżeli Amerykanie, powiedzmy, dogadają się z Chińczykami, odpuszczą niektóre kwestie, między innymi te embarga, te blokady, jeżeli chodzi o niektóre systemy technologiczne, to być może podejmą działania, które mogą przekonać Putina, żeby ten konflikt nie eskalował.